Cześć, witaj serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Ci, jak działa program Rewizor z gamy programów Insert. Jest to program przeznaczony dla księgowych, potrafi wykonywać działalność w zakresie księgi handlowej, tak zwanej pełnej księgowości. Czemu wybrałem ten program? Myślę, że dlatego, że jest dosyć prosty, łatwo się go nauczyć, daje dużo w sumie możliwości, oferuje wersję próbną, która trwa czterdzieści pięć dni i w sumie no, można ją przedłużyć licencją oczywiście. Wersja próbna pokazuje bardzo dużo rzeczy, praktycznie tak jak ta wersja pełna, można się nauczyć bardzo dużo, dużo to w sumie jak działa program w ogóle krok po kroku, wszystko praktycznie. Możemy także wybierać sobie podmioty, to jest ograniczenie do dziesięciu, coś takiego i właśnie ten program. Jeżeli chodzi o inne programy księgowe, to również na bardzo podobnej zasadzie działają, więc łatwo się można ich nauczyć również na podstawie jednego. My sobie tutaj tworzymy nowy podmiot, weszłem już w program, jesteśmy w rewizorze, mamy do wyboru albo wybierz ten, który już jest utworzony, albo stwórz nowy. My stworzymy sobie nowy program, który, nowy podmiot, który będzie się nazywał na przykład sklep spożywczy Brzoskwinia. OK. Mamy do wyboru wersję programu. Jest to albo wersja pełna, na której wymagana jest licencja. Jeżeli ją mamy, to można ją oczywiście wpisać. Natomiast jeżeli nie mamy licencji, wybieramy wersję próbną. Tu mamy wybór albo OK dalej, albo wpisujemy dane przykładowe, które program wygeneruje. Ja wolę bez danych przykładowych, po prostu zwyczajnie daję OK. Program nam tworzy podmiot, który zaraz się pojawi nam na ekranie. Chwilę to potrwa, niekiedy nawet do kilku minut, jeżeli już. Aczkolwiek no, program ostatecznie utworzy ten podmiot, zbiera dane i tym podobnie, wpisuje dane. To się niedługo skończy tworzyć. Program załadował wersję próbną. Jak widać, jest opis, że pracuje w wersji próbnej i trwa czterdzieści pięć dni od pierwszego uruchomienia. Oczywiście można wpisać numer licencji. Klikam OK. Przenosi nas na główną stronę, no, powiedziałbym takiego wstępu. Witamy w programie Rewizor. Jest tu oczywiście opis, co zawiera kreator i tak dalej, co jak się znajduje. Zapraszamy. Klikam dalej. Nazwa pełna, no to wracamy ponownie. Sklep spożywczy yy, Brzoskwinia. Niech będzie spółka z o o. Oczywiście wypełniamy N I P. Jest to dziesięć cyfr nadawanych przez Urząd Skarbowy. Jest to numer identyfikacji podatkowej. Obok mamy REGON, czyli numer nadawany przez Główny Urząd Statystyczny. Jest to tym razem cyfr dziewięć. Poniżej uzupełniamy dane swojej spółki, firmy, sklepu, czegokolwiek, które, no, które tutaj wpisaliśmy. Oczywiście od ulicy aż po symbol w komunikacji, jeśli dysponuje. I na końcu wpisujemy nazwę skróconą dla programu płatnik, jeżeli jest połączenie z tym płatnikiem. Niech będzie to na przykład Brzoskwinia.
Kiedy już wpisaliśmy wszystkie dane, uzupełniliśmy to, co trzeba, dajemy dalej. Uzupełniamy telefon i rachunek bankowy poprzez komendę dodaj. Dodajemy telefon służbowy, komórkowy, domowy. Jest wiele możliwości, wiele rubryk, na przykład domowy, nazwa, telefon albo służbowy, no to lepiej chyba brzmi. I numer oczywiście możemy dać tak, że to jest do S M S-ów i OK. Pojawia nam się bardzo ładnie ta rubryczka tych telefonów, możemy dodać sobie więcej oczywiście i tak dalej. W sumie one, one się pojawią cały czas dalej. Następna rubryka to jest rachunek bankowy, nazwa na przykład rachunek bieżący, numer oczywiście dwadzieścia sześć różnych cyfr, prawda, w odpowiednich kolumnach, które wpisujemy dokładnie tutaj. Następnie wpisujemy nazwę banku, na przykład, nie wiem, P K O S A, oddział w Łodzi na przykład. Waluta, złotówki i stan początkowy na koncie wpisujemy pełną kwotę, którą tam dysponujemy oczywiście jako firma. Klikamy dalej i mamy do wyboru sprecyzuj profil działalności. Wybieramy urząd skarbowy, dajemy dodaj poprzez komendę plus. Pojawia nam się okienko instytucji, jaką jest Urząd Skarbowy. Wpisujemy symbol na przykład U S, nazwę na przykład Łódzki Urząd Skarbowy w Łodzi. Wybieramy kod U S, jeżeli znamy, to po prostu wpisujemy, jeżeli nie znamy, to wybieramy z dostępnej listy, możemy po prostu wpisać Łódzki Urząd Skarbowy w Łodzi. OK, pojawił się. To są dane Urzędu Skarbowego, takie jak ulica, numer domu, miejscowość. Uzupełniamy je, żeby po prostu było łatwiej. Podobnie jak strona W W W, e-mail to jest oczywiście fakultatywnie, żeby było po prostu łatwiej działać. Z dodatkowych wybieramy telefony i faksy i następnie klikamy dodaj, jeżeli mamy numer do tego telef-, numer telefonu do tego urzędu. Wybieramy nazwa, oczywiście telefon. Wybieramy, czy to jest służbowy, domowy, komórkowy, to jest oczywiście służbowy. Numer, dodajemy tam numer telefonu oczywiście, który tam jest do tego urzędu. Podobnie z rachunkami bankowymi sytuacja wygląda tak samo zdecydowanie. Oczywiście dodaj i wybieramy rachunek. Z tym, że w tym przypadku pojawia nam się możliwość dodania mikrorachunku podatkowego dla podmiotu i tutaj możemy wygenerować ten mikrorachunek bądź sprawdzić ten mikrorachunek na podatki kropka gov kropka p l, prawda? Jest to ułatwienie znaczne, muszę coś oczywiście wpisać. I tu mamy te rachunki, podobnie wyglądają jak wcześniej. Mamy wszystko uzupełnione, klikamy OK.
Wybieramy formę prawną, wybraliśmy na przykład spółkę z o o, ale są to też oczywiście inne możliwości. Osoby fizycznej deklaracji nie wybieramy w tym przypadku. Spółka posiadająca osobowość prawną, oczywiście nam się pojawiło od razu. Rodzaj prowadzonej działalności, w tym przypadku jest to działalność handlowa, tylko oznaczamy produkcyjną i odznaczamy usługową. Klikamy dalej. Mamy do wyboru określ sposób rozliczania V A T. Musimy wybrać metodę rozliczania podatku V A T. Wybieramy rok, wybieramy kwartał, ja mam w tym przypadku trzeci. Metoda, ja wybieram miesięczną w tym przypadku, to zależy też od jednostki. Może być też metoda kasowa, ja akurat metody kasowej nie wybieram. Ok, klikamy dalej. Forma księgowości i tutaj mamy dwie możliwości. I ważne jest to, że jeżeli wybierzemy już formę księgowości jedną, nie możemy w trakcie działania programu wrócić do drugiej. Niestety nie da się, nie ma takiej możliwości. Dlatego trzeba ostrożnie wybierać tę formę księgowości. I tutaj mamy do wyboru księgę handlową, tak zwaną pełną rachunkowość. Obecnie pokażę na księdze handlowej, jak to wygląda. Wybieram symbol roku, to dwa tysiące dwudziesty na przykład, od na przykład, ja tu mam wrzesień do grudnia. Generowanie planu kont to też jest ważne, bo jeżeli mamy plan kont, to możemy go po prostu skopiować. Jeżeli tego planu kont nie mamy, możemy go utworzyć na nowo, albo po prostu utworzyć na nowo w postaci tego, że program to utworzy, albo po prostu nie tworzyć planu kont, żeby, żeby program nie tworzył planu kont, tylko samodzielnie sobie go dodamy we własnym zakresie. W tym przypadku nacisnę, że nie tworzyć planu kont. Klikam dalej. Mam do wyboru wariant rachunku zysków i strat, porównawczy, kalkulacyjny i tym podobne. Ja wybieram w tym przypadku porównawczy, a także wariant przepływów pieniężnych. Wybieram metodę pośrednią, oczywiście mam metodę jeszcze bezpośrednią. Klikam dalej. Wybieram rejestry księgowe. Spośród rejestrów dostępnych, które oferuje nam program, możemy je oczywiście, mamy rejestr kosztowy, sprzedaży bądź rejestr zakupu. Możemy je oczywiście usunąć i dodać na przykład swoje, na przykład symbol R K, nazwa rejestr księgowy. Kontrola bilansowania podczas dekretacji. Możemy to zostawić, na razie dać OK. Oczywiście można dodać kolejne rejestry. Numer w dzienniku, no to to już program, to można też kombinować. Idziemy na razie dalej. Obsługa numerów analityki dostawców zależy od Was, czy chcecie oddzielne analityki dla odbiorców i dostawców, czy już zbiorcza, tak zwana wspólna analityka dla odbiorców i dostawców. Ja wybiorę na przykład oddzielne analityki, klikam dalej. W tryb prowadzenia rozrachunków na podstawie zapisów na kontach może być utwórz albo utwórz w tle, no jak sama nazwa mówi, gdy utworzymy w tle, no to nam to w tle będzie działało, jeżeli utworzymy, po prostu będzie utworzone.
Domyślnie termin płatności wpisujemy samodzielnie, na przykład siedem, czternaście czy dwadzieścia jeden dni. To już sami wybieramy. To na razie zostawiamy. Mamy do wyboru jeszcze rozliczenie rozrachunków z poziomu dekretu. Może być to wyłączone bądź tutaj określone wokół tego, co chcemy. Mamy też pozostałe parametry, takie jak tryb kontroli kręgu kosztów. Tutaj w przypadku może być bez kontroli, może być ostrzegawczy bądź blokowanie zapisu. Ja daję na razie nie kontroluj. Klikam dalej. Mam karty płatnicze. Teraz cofnę się jeszcze raz w tym przypadku do księgi handlowej z wgranym planem kont, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Tak więc cofnąłem się, dałem skonfigurować plan kont z wybranego podmiotu i roku obrotowego. Rok obrotowy dałem ten sam oczywiście. Klikam dalej. Tutaj oczywiście sprecyzuj przeniesienie danych, jakiego podmiotu to dotyczy, jakiego roku obrotowego, co konkretnie ma przenieść, jakie definicje, bądź co lub, lub ma wygenerować, jakie warianty rachunku zysków i strat ma określić, a także jaki rachunek przepływów pieniężnych ma wybrać. Reszta wygląda podobnie tak samo, tutaj jest bez różnicy. Przenoszę się jeszcze raz w to samo miejsce, z tym, że wybiorę w tym przypadku tworzonym planem kont już automatycznie. Ponownie wybrałem księgę handlową, w tym przypadku dałem utworzyć wzorcowy plan kont automatycznie. Klikam dalej. Wybieram oczywiście zespoły, które chcę. Chcę wszystkie zespoły wzorcowego planu kont, rzecz jasna. Klikam dalej i tworzę definicję, program tworzy definicję, czy wygenerować definicję bilansu i tak dalej. To wszystko określa program. To lepiej zostawić. Wybieramy tylko wariant rachunku zysków i strat, czy porównawczy, kalkulacyjny i metodę oczywiście rachunku przepływów pieniężnych również. Zależy od jednostki wszystko. Klikamy dalej. I ponownie jest rejestr księgowy i ponownie jest analityki, definicje parametrów i karty płatnicze na podobnej zasadzie. Tak więc jak widzisz, prześledziłem z Tobą warianty księgowości, jakie można wybrać od księgi handlowej z wzorcowym planem kont wygenerowanym automatycznie, bez planu kont bądź z importowanym planem kont. Ostatecznie jesteśmy w kartach płatniczych, możemy je stosować bądź nie stosować. Jeżeli stosujemy, wybieramy nazwę centrum rozliczeniowego, klikamy dalej, wybieramy numerację dokumentów, to jest dość ważne. Wybieramy albo łamany przez miesiąc, łamany przez rok, łamany przez symbol magazynu, rozszerzenie numeru, to już sami wybieramy, ja zostawię łamany przez rok i miesiąc i klikam dalej. Tutaj wpisuję imię, nazwisko i hasło szefa, na przykład Jan Kowalski.
I identyfikator, najlepiej skrót inicjałów, imienia i nazwiska, J K. Hasło, no to już sam ustala sobie szef, prawda? I klikam dalej. Pojawia się czas na podsumowanie. Tutaj widać całą właściwie działalność, którą, która została stworzona. Jest to od danych podmiotów przez rok obrotowy, plan kont, parametry i tak dalej. Wszystko to podlega kontroli, można sobie skontrolować, to zobaczyć, jak to wygląda, czy coś nie pomyliliśmy, czy wariant się zgadza rachunku zysków i strat, czy zgadza się miejscowość, czy zgadza się na przykład domyślny termin płatności. Wszystko trzeba sobie sprawdzić. Oczywiście podsumowanie można wydrukować tutaj w tym miejscu. Jeżeli wszystko się zgadza, klikamy wykonaj. Podobnie wygląda to tworzenie dla różnych innych programów księgowych. Oczywiście w zależności od programu może różnić się czym innym, ale mniej więcej jest podobnie. Klikam wykonaj, program wykonuje to podsumowanie, tworzy podmiot i w ostateczności klikam zamknij. Widzimy, że proces zakończony jest poprawnie. Pojawia nam się ten podmiot już w programie Rewizor. Dziękuję Ci za uwagę. To był wstęp do Rewizora. Zostaw subskrypcję, lajka, dzwoneczek. Pamiętaj, że rachunkowość jest prosta.